Witajcie na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. <clears throat> Dziś miało być te Q&A and odpowiedzi na pytania i postaram się zrobić to szybko, aczkolwiek po prostu nie mam bardzo czasu na to i tak to odkładałem, odkładałem. Anyway, na początek jedno ogłoszenie. Do 15 sierpnia zawieszona jest sprzedaż książek z powodu wakacji. Jest sezon ogórkowy, także wszyscy chcą odpocząć. Także ci, co dystrybuują też. Także dostałem taką wiadomość do przekazania, aczkolwiek większość z Was jest też na wakacjach i większość w ogóle nawet nie zauważy, że sprzedaż była zawieszona. To jedna taka rzecz. Druga rzecz to teraz odpowiedzi na pytania, więc ludzie zadają mi często pytania, co ja sądzę o sytuacji gospodarczej na świecie, to powiem potem, a o co ja sądzę o sytuacji politycznej i ja powiem Wam tak, na tematy polityczne staram się nie wypowiadać, bo nie jestem ekspertem, nie mam wszystkich danych, podejrzewam, że nie mam nawet 5% czy tam 2% danych, żeby wygłaszać jakieś tam opinie. Kto chce więcej się na ten temat dowiedzieć, niech słucha pana Andrzeja Kalbarczyka. On na bieżąco to śledzi, on jest bliżej polityki od dwudziestu kilku lat, zwłaszcza na kontynencie amerykańskim, także więcej się na ten temat dowiecie. Ja nie jestem ekspertem i oczywiście z opinią jest jak z dupą, każdy ma swoją, ale po co ja mam wypowiadać swoją opinię, która może być błędna i wprowadzić kogoś w błąd. Także staram się robić najlepiej to, co umiem. W tej chwili robię meble i na tym poprzestaję. Odnośnie sytuacji gospodarczej to nie wygląda to dobrze. Kto śledzi trochę rynki światowe, to wiadomo, że od bardzo dawna, od podejrzewam, że 20-30 lat banki centralne starają się wpływać i wręcz sterują ręcznie giełdą, dlatego to tak zwany kapitalizm zachodniego świata z kapitalizmem to ma Niewiele wspólnego i wygląda to jak wygląda, dlatego ten system imploduje. Mówiłem o pieniądzach 2 lata temu, był taki odcinek, że pieniądze drukują z tak zwanego thin air, jak to się mówi, z cienkiego powietrza, robią pieniądze i że ten system przynajmniej ma określoną żywotność i wtedy mówiłem 2 lata temu, że on imploduje i daje mu 2-3 lata i będzie koniec. I tak to się właśnie odbywa na naszych oczach. No, przerażające jest to, co się ogląda i słyszy, dlatego że nawet był taki wiec wyborczy, czy tam jak to nazwać, Trumpa w Arizonie i on powiedział, że w kierunek, w którym zmierza Ameryka, to kryzys lat 20., który był tu 100 lat temu, to mały pikuś naprzeciwko tego, co nas czeka, jeżeli nie zmienimy kierunku. Nie bardzo widzę możliwość w tej chwili, jak taki kolos, jak załóżmy <laughs> ogromny statek może skręcić 90 stopni czy 180 stopni, zmienić kierunek. Także to będzie jeszcze jakiś czas jak pędząca lokomotywa i na pewno wiele osób przy tym ucierpi i sam powiem Wam, że jestem bardzo zaniepokojony tym wszystkim, co się dzieje, no i nie bardzo znam odpowiedzi na te pytania, które Wy mi zadajecie, dlatego nie potrafię odpowiedzieć na te pytania, kto, co, jak, dlaczego i jak to będzie. Jaka jest moja rada i co ja bym robił? Doświadczenie tu w Ameryce nauczyło mnie, że wiele nacji trzyma się bardzo razem, tight. Zwłaszcza ci ze wzgórz Golan. I to nieważne, czy ci z pejcami, czy ci z turbanami. Oni się naprawdę bardzo, bardzo wspierają, trzymają razem. Może czas, żeby Polacy, których jest tyle w Ameryce, też zaczęli się trzymać razem, a nie byli tak bardzo podzieleni. Nie wiem, no ja nie znam odpowiedzi, mówię, na te wszystkie pytania. Niestety nie potrafię odpowiedzieć na pytania, które mi zadajecie w mailach odnośnie politycznej i gospodarczej sytuacji na świecie i w Ameryce, dlatego że po prostu nie mam danych na ten temat.
Standardowo, jak się podobało, to dajcie lajka. Zapraszam na mediapartner24.pl i na drewno.pl po 12 sierpnia, aby tam nabyć moje książki albo zostawić przynajmniej komentarz. Ci, co mieszkają w New Jersey czy w Nowym Jorku, a są kontraktorami, mogą do mnie napisać. Mówię, ja robię dla różnych kontraktorów z innych stanów, dlatego że zrobienie u mnie czegoś jest połowę taniej niż u nich. Dlatego przy tych ciężkich czasach, które nadchodzą, możemy się wspomóc i jak mówił mój świętej pamięci dziadek, biznes jest wtedy dobry, kiedy opłaca się wszystkim. No co, życzę Wam kontynuacji zdrowych i spokojnych i bezpiecznych wakacji. Miłego dnia Wam życzę i niech moc będzie z Wami.